Witam, pokażę Wam dzisiaj moją wypłatę z programu AdBlast. Pieniądze dochodzą na mój portfel w, na giełdzie BitBay. Wypłatę zleciłem dwudziestego czwartego marca, to była niedziela. Nie wiem, czemu ta kwota jeszcze jest niezaktualizowana, pewnie dopiero jutro się zaktualizuje. dwudziesty czwarty, dziesiąta pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt pięć dolara do wypłaty. Tutaj mamy mój portfel. I wypłata doszła dzisiaj o godzinie dziewiątej dwadzieścia trzy w takiej kwocie. Teraz sobie sprawdzimy. Jest to dokładnie pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt cztery dolara. Ta różnica dwóch dolarów pewnie wynika z kursu bitcoina, który był inny o godzinie dziewiątej dwadzieścia trzy niż jest teraz. Także jak widać, wszystko działa.